No i nawet kiedy wreszcie zrozumiały, że nie powinny tego zabierać, wcale się za mną nie wstawiły. Uwierzycie w to?
To naprawdę okropne, nawet jak na złe bliźniaczki.
Tak, to tyle, jeśli chodzi o twoją teorię karmy. Ja się staram zrobić coś dobrego dla tych różowych bestii i teraz muszę spędzić sobotę na pracach społecznych. To powinno położyć kres waszym przygodom z testowaniem karmy.
No, <laughs> nie zupełnie.
Co? Wygrałyście na loterii?
Prawie dzieliło nas tylko pięć liczb. <laughs>
No i pomyślałyśmy, że może jeśli zbierzemy nasze moce, no wiesz, wszystkie razem zrobimy coś naprawdę dobrego, to na bank doczekamy się zapłaty.
Zgłosiłyśmy się do pracy jako ochotniczki.
Tak, w tej super altruistycznej organizacji, która sadzi drzewa.
No, przynajmniej zrobicie coś dobrego dla środowiska.
Ach, i zarazem staniemy się bogate. O, ale myślami będziemy z tobą oczywiście. Mniejsza w jakim koszmarnym miejscu się znajdziesz.